Witam widzów OLI-onko, Aleksandra Rudnicka. Spotykamy się z okazji Światowego Dnia Świadomości Ostrej Białaczki Szpikowej. Ten dzień jest obchodzony od wielu lat dwudziestego pierwszego kwietnia. A moim gościem jest dzisiaj z tej okazji pani Katarzyna Lisowska ze Stowarzyszenia Hematoonkologiczni. Pani Kasia prowadzi facebookową grupę wsparcia, która powstała pierwotnie po to, aby wspierać pacjentów z mielofibrozą i ich bliskich. Ale obecnie po latach jest to grupa, która wspiera pacjentów ze wszystkimi nowotworami układu krwiotwórczego i chłonnego. Witam Cię, Kasiu, serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję za zaproszenie, Olu.
Kasiu, powiedz nam, jak w tej, duża jest w tej chwili Twoja grupa wsparcia, ta, którą prowadzisz na Facebooku, i czy w, w, wśród tych pacjentów, których ty wspierasz i ich bliskich, są osoby z ostrą białaczką szpikową? Ile to jest osób?
Grupy wsparcia, które prowadzę i które są pod patronatem naszego Stowarzyszenia Hematoonkologiczni, są jak gdyby poświęcone jednostkom chorobowym i tak na przykład mielofibroza ma oddzielną grupę wsparcia, ale mamy też pacjentów chorych na ostrą białaczkę szpikową, ponieważ część nowotworów krwi może przejść w ostrą białaczkę szpikową i wtedy nasi pacjenci jak gdyby otrzymują wsparcie na tych naszych grupach. Ale w Polsce pacjentów chorych na ostrą białaczkę szpikową wspierają także inne organizacje, które też stricte prowadzą tych pacjentów od początku, czyli od momentu, kiedy pacjent zachoruje, dostanie diagnozę, aż do leczenia lub do przeszczepu, bo to w zależności, który pacjent jest z której grupy i jakiej opieki wymaga.
Kasiu, ale ja powiem tak, że przygotowując podcasty z okazji Światowego Dnia Świadomości Ostrej Białaczki Szpikowej, no miałam pewien problem. Nie udało mi się dotrzeć do osób z tą chorobą, z doświadczeniem tej choroby. W ogóle zauważyłam, i ty też chyba, bo już dyskutujemy od dłuższy czas na ten temat, że pacjenci z tej grupy niechętnie mówią o swoich historiach. Jak ci się wydaje z, to, z twojej wiedzy i doświadczenia, z czego to wynika?
Musimy pamiętać, że na ostrą białaczkę szpikową według statystyk w Polsce chorują ludzie starsi. Chociaż to pojęcie starsi w dzisiejszych czasach jest takim dla mnie pojęciem względnym, bo za chwilę też będę miała bliżej sześćdziesiątki i nie czuję się jako starsza, ale według statystyki już jestem, będę mocno starsza, czyli będę w grupie ryzyka. I ci pacjenci czasami nie posługują się Facebookiem czy jakimiś nośnikami, tylko bazują na tym, co im powie lekarz i na materiałach edukacyjnych takich stricte papierowych, które otrzymają w gabinecie u lekarza. Druga część pacjentów to jest, to są młodzi pacjenci. Młodzi pacjenci dzisiaj są bardzo wyedukowani, edukują się, szukają wszędzie pomocy. I ci pacjenci na grupach potrzebują także takich wskazówek, wytycznych, ale głównie jeżeli chodzi o leczenie. Bo pamiętajmy, że jeżeli lekarz pierwszego kontaktu nie zdiagnozuje nam białaczki ostrej szpikowej i pacjent nie trafi bardzo szybko na oddział szpitalny i tam nie zostanie podjęte leczenie, ten pacjent nam umiera. I śmiertelność w przypadku ostrej białaczki szpikowej jest bardzo duża. Więc pacjent szuka pomocy, dostaje od nas jakieś wskazówki, trafia do lekarza, który go leczy i teraz przechodzi bardzo ciężki proces leczenia. Wiadomo, że część pacjentów może być prowadzonych do przeszczepu, bo ostra białaczka szpikowa to na ostatnim takim etapem leczenia tej choroby jest właśnie przeszczep, lub ci, którzy nie mogą być poddani przeszczepowi, dostają inne leczenie, które ich jak gdyby przedłuża im życie oraz jakość życia. Więc moim zdaniem ci pacjenci po tak ciężkim leczeniu, oni chcą już zapomnieć o swoim leczeniu, a ludzie młodzi często też potrafią mieć nawroty przy tej ostrej białaczce szpikowej, więc jeden przeszczep im jak gdyby nie wystarczy i są na grupie pacjenci, którzy mają tych przeszczepów już dwa, trzy i wtedy ci pacjenci kompletnie nie chcą się jak gdyby udzielać przy jakichś wywiadach, tak jak Olu rozmawiałyśmy, czy jakichś podcastach, czy jakichś spotkaniach, ponieważ oni po tej ciężkiej chorobie, wracając do normalności, a mając często dzieci, rodziny, bo to tu o tej grupie młodych mówię, oni po prostu chcą zapomnieć.
No właśnie, właściwie odpowiedziałaś mi na kolejne moje pytania i no my mamy też, wiemy, że nie ma, tak jak powiedziałaś, te osoby nie mają jakby własnej organizacji, one są zaopiekowane przez innego rodzaju organizacje, które prowadzą pacjentów hematoonkologicznych. Ale i też poruszyłaś bardzo ważny temat, bo ta ostra białaczka szpikowa to jest taka choroba, w której liczy się czas, prawda? Ona się rozwija bardzo szybko, bardzo gwałtownie, no a wiemy, że tak, mamy duże kolejki do hematologa. Nawet jak lekarz P O Z-u napisze na CITO, wystawi kartę D I L O, to te kolejki są długie. A z kolei nawet na tych oddziałach hematoonkologicznych, hematologicznych w ogóle brakuje łóżek. Czy nie uważasz, że powinna być jakaś sprowadzona specjalna procedura, która w przypadku jakiegokolwiek podejrzenia, że to jest A M L, powinna dawać pierwszeństwo tym pacjentom do natychmiastowego przyjęcia?
Myślę, Olu, że taka procedura jest, bo jeżeli pacjent trafi do lekarza P O Z-u, który rozpozna ten A M L i lekarz pierwszego kontaktu skontaktuje się z placówką referencyjną, ze szpitalem, z przychodnią, myślę, że tacy pacjenci są przyjmowani na CITO, bo tak jak mówiłam wcześniej, ten pacjent po prostu umiera. Dlatego też my od lat, podejmując działania także dla pacjentów chorych na ostrą białaczkę szpikową, wydaliśmy, jesteśmy patronatem takiego poradnika Ostra białaczka szpikowa, nie wiem, czy go widać, i to wtedy pacjent, który trafi do lekarza, nawet P O Z-u, i będzie miał diagnozę ostrą białaczkę szpikową, będzie mógł po pierwsze przeczytać, zobaczyć, jakie są wskazówki dalszego jego leczenia. To było też taka powstała publikacja i tu jest taki, że tak powiem, cały notatnik do zapisów, dlatego że pacjent musi wiedzieć po kolei. To jest tak ciężka choroba i tak nieprzewidywalna, że pacjent musi krok po kroku wykonywać wszystko to, co mu mówią lekarze. Więc jak wspomniałam wcześniej, przy ludziach starszych, czyli takich w moim wieku, musi być ta wersja papierowa, żeby broń Boże gdzieś ktoś o czymś nie zapomniał. Dlatego edukujemy pacjentów, zarówno tych starszych i tych młodych, a myślę, że jak już pacjent trafi do szpitala i lekarz wie, że jest to ostra białaczka szpikowa, wtedy nie obowiązują nas żadne kolejki, żadne karty D I L O, ponieważ walczymy o życie człowieka.
No i tak powinno być rzeczywiście. A my rozmawiamy z okazji Światowego Dnia Świadomości Ostrej Białaczki Szpikowej i wczoraj miałam też rozmowę z panią profesor Wierzbowską, która właśnie zaznaczyła, że te objawy tej choroby na początku są bardzo takie niespecyficzne. One przypominają przeziębienie, infekcje i wielu pacjentów je lekceważy. Czasami lekarze też tego nie zauważają. I ty mówiłaś tutaj o właśnie ukazujących się różnego rodzaju takich poradnikach. My też chcemy przypomnieć z panem Rafałem, który tutaj jest z nami, że na stronie OLI-onko są dwa filmiki poświęcone ostrej białaczce szpikowej, gdzie właśnie to, co ty mówiłaś, jest ta cała ścieżka pacjenta w sposób taki rysunkowy, animowany pokazana. Więc prosimy, żeby sięgać do tych materiałów i powiem, że one się cieszą dużą, dużą oglądalnością. Istnieje zapotrzebowanie na wiedzę na temat ostrej białaczki szpikowej, bo to, jak powiedziałaś, jest choroba, która się szybko rozwija, ma, jest chorobą nawrotową. I jeszcze bym chciała, żebyś powiedziała coś właśnie o tej specyfice leczenia, bo tutaj pacjent często jest w izolacji i wtedy jest też odcięty od rodziny, od znajomych. Czy, jak ty oceniasz z kolei dostęp do takiej opieki psychoonkologicznej, do tego wsparcia psychoonkologa właśnie w tych sytuacjach, kiedy ten pacjent jest w izolatkach? Czy ona według ciebie, co mówią pacjenci na, na przykład na tej twojej grupie, czy oni mają wystarczający dostęp do tego typu wsparcia?
Jeszcze poruszę, Olu, jeden temat, jeżeli pozwolisz, bo my mówimy o ostrej białaczce szpikowej, czyli o pacjencie, który trafia do lekarza pierwszego kontaktu, lekarza rodzinnego i tam lekarz rozpoznaje mu chorobę, ale jest jeszcze ostra białaczka szpikowa, która jest, tak jak mówiłam, o, przechodzi na przykład z mielofibroza przechodzi w ostrą białaczkę szpikową. I wtedy też jest bardzo potrzebne monitorowanie tego pacjenta przez lekarza hematologa, który go prowadzi. Dzisiaj mamy dostęp do nowoczesnej diagnostyki, czyli mamy dostęp także do badań genetycznych. I naszym zdaniem pacjent, który jest już pod opieką hematologa, powinien przy właśnie też zmienionych objawach danej choroby mieć zrobione badania genetyczne. To, to tak, że tak powiem, jeszcze poprosiłam, pozwoliłam sobie o tym wspomnieć. Natomiast to, co pytałaś, pacjent jest w izolatce bardzo długo, pacjent musi być w tej izolatce, no ponieważ pacjent, który jest do przeszczepu szykowany, musi przejść kolejne procedury.
Czy jest opieka psychologiczna? Różnie to bywa. Jedni pacjenci mówią, że mają tą opiekę psychologiczną w swoim szpitalu, inni nie mają. Dlatego tak jak też robisz ty, robimy my, tak samo nakręcamy spotkania, webinary, podcasty z psychologami, z psycholo-, psychol-, psycholoonkologami. I tutaj też w tym naszym materiale, jak pacjent sobie kliknie na taki kod Q R, który jest na poradniku, przekierowywuje pacjenta właśnie na to wsparcie psychologiczne. Psychologów, Olu, sama wiesz, że nam brakuje. No, to jest temat bardzo, moim zdaniem, też taki niezaopiekowany, bo teoretycznie każdy pacjent, już nie mówiąc, czy to będzie pacjent przy nowej diagnozie, czy to będzie pacjent już na oddziale, powinien dostawać wsparcie psychologiczne. Pamiętajmy, że ludzie młodzi, którzy mają dzieci, na przykład młoda kobieta ma dwoje dzieci, jest zamknięta na jakiś czas w takim pomieszczeniu, no przechodzi traumę, tak? Kobieta tęskni, dzieci tęsknią, dzieci płaczą, mąż często nie wie, co ma robić. No, no, zdarzają się też, że ci pacjenci odchodzą. To są traumy dla całych wtedy rodzin. Więc wsparcie psychologiczne, Olu, jak najbardziej, tylko fachowe, czyli przez certyfikowanych psychologów, psychoonkologów i takie wsparcie, które też pomoże temu pacjentowi jak gdyby wejść w następne etapy choroby, bo często pacjent dowiaduje się od pielęgniarki, od lekarza, jaki etap choroby go czeka, natomiast to wsparcie psychologiczne by się przydało pacjentowi i rodzinie. Dzisiaj w dobie mediów społecznościowych, w dobie telefonów komórkowych zawsze możemy zadzwonić, zawsze możemy sięgnąć właśnie po jakieś materiały, które nagrywają zaprzyjaźnione organizacje, zaprzyjaźnione fundacje, stowarzyszenia, tak jak Twój portal OLI-onko, i sobie to odsłuchać. Tylko znowu pacjent starszy nie do końca umie się w tym systemie poruszać. Więc dobrze, żeby taka pani psycholog przyszła, porozmawiała, a może wskazała, jak właśnie taki materiał otworzyć, jak go posłuchać. To jest bardzo ciężki temat, bo certyfikowanych psychoonkologów w Polsce brakuje, tak jak brakuje lekarzy hematologów.
No właśnie, ja powiem tak, że w tym roku ten Dzień Świadomości Ostrej Białaczki Szpikowej, tutaj mówiłaś dużo o roli rodziny, jest poświęcony osobom, rodzinom, wsparciu osób, które opiekują się pacjentami z tą chorobą, a więc rodzinom, ich opiekunom i bliskim. I to jest, myślę, bardzo ważne, bo my często mówimy o tym, że jak ktoś choruje na poważną chorobę, to choruje w tym czasie cała rodzina. To nie, to się nie da od siebie odłączyć, to jest połączone i tutaj trzeba wesprzeć i chorego, i jego rodzinę. Natomiast też chciałam Ci powiedzieć, że tutaj mówiłaś o tej potrzebie diagnozy. To też były rozmowy z panią profesor Wierzbowską, kiedyś całej rozmowy. Ja pytałam wczoraj o to, czy tutaj nastąpił postęp, jeśli chodzi o dostęp do, tych, do tej diagnostyki genetycznej, tej zwłaszcza w technologii N G C. I okazuje się, że no, N G S nie bardzo to się zmieniło. Nadal czekamy na tak zwane, na tak zwany czwarty koszyk i na to, żeby skoordynować te badania, bo czasami pacjent leży w małym, małej placówce, na małym oddziale, gdzie nie ma dostępu do tych badań i powinny one być wykonywane w jakiejś najbliższej certyfikowanym, najbliższym certyfikowanym laboratorium. I to jest na pewno ta potrzeba bardzo, bardzo ważna. I też myślę, że dla nas, dla organizacji pacjentów, takim tematem, którym powinniśmy się zająć, a już którym mówimy od jakiegoś czasu, to jest też refundacja szczepień i refundacja takiego leczenia immunoglobulinami, które też poprawia tak by jakby odporność pacjentów. Więc to są też tematy, o które gdzieś tam powinniśmy wpisać na swoją listę potrzeb, na listę, na swoją listę refundacyjną, że tak powiem. I bo, bo to też by zmieniło bardzo efekty leczenia, efekty, które są związane z wykonywaniem transplantacji komórek macierzystych szpiku, bo tu jest też ważne poza samą tą procedurą, później to, jak pacjent jest zaopiekowany, kiedy musi odbudować swoją odporność, musi zrobi-, trzeba zrobić wszystko, żeby ten szpik zos-, znowu zaczął funkcjonować, ten nowy szpik i dobrze funkcjonował. Więc myślę, że tutaj jest pełna zgoda.
Tu, tu, Olu, tu, Olu, jeszcze pamiętajmy o jednej grupie pacjentów, tych, którzy nie mogą mieć przeszczepu, nie znajdzie się dawca, bo to nie jest tak, że my mamy, nie dla każdego pacjenta jest dawca. To też musimy sobie wyraźnie o tym powiedzieć. Czyli jeszcze mamy grupę pacjentów, którzy będą mieli leczenie tabletkowe, docelowe do końca swojego życia, tak? Czyli też poprawiamy tym leczeniem jakość życia pacjenta. A badania, tak jak powiedziałaś, te certyfikowane, my staramy się o tym mówić i czasami lekarze mają pretensje do nas, że mówimy, proszę Państwa, proszę zrobić badanie genetyczne certyfikowane, ale na przykład w mieście X u pani profesor doktor X, tak? Bo nie wszyscy mogą leczyć ostrą białaczkę szpikową.
Mhm.
Zresztą sama o tym wiesz.
Mhm. Poza tym wczoraj w rozmowie, to jest taki, powiedziałabym na koniec, optymistyczny akcent, bo jak wiesz, jest nowa forma przeszczepienia, bo mieliśmy alogeniczne, autologiczne, a teraz mamy jeszcze haploidalne. I w zasadzie to jest taka możliwość dla, że każdy pacjent może mieć, bo jeżeli tylko jest, a zawsze jest pięćdziesięcioprocentowa od rodziców, że w zasadzie każdy pacjent może mieć w tej formie przeszczepienia swojego dawcę, tylko może mieć, no powiedzmy, jakiś stan kliniczny, który mu nie pozwala na wykonania przeszcze-, na wykonanie przeszczepienia, więc to jest bardzo dobra wiadomość, że jest taka forma, no chyba że nie jest, jest jakaś sytuacja, że pacjent jest, nie wiem, sierotą, nie ma rodziców, nie ma rodzeństwa, no też tak bywa, prawda? Ale generalnie to w tej chwili jest taka możliwość, że jest taki rodzaj przeszczepień, które można wyko- wykonać właściwie u każdego pacjenta, jeśli jego stan z kolei też kliniczny pozwala. No i dobrze, że mamy to, co ty powiedziałaś, tak zwane e, takie terapie, które są właściwie takimi terapiami przedłużającymi życie, one są takie ratunkowe. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Mówiłyśmy o tym, co się zmieniło, co jest nowego, no i o tym, co jeszcze cały czas jest do zrobienia, bo oczywiście, że będą cały czas nowe leki, które będą wchodziły i to jest normalne, ale jest też taka, taka, taki obszar, który powinien dotyczyć zwłaszcza nas, organizacji pacjentów, czyli ja uważam, że my powinniśmy się tym wszystkim, co jest wspieraniem terapii, wspieraniem pacjenta zajmować. Powinniśmy ten obszar powinien być pod naszą opieką i powinniśmy o niego dbać, bo już samo leczenie zostawmy lekarzom, oni to le- najlepiej wiedzą.
Tak, Olu, bardzo Ci dziękuję za to zaproszenie i też nie wiem, czy pamiętasz, jak lata temu się poznałyśmy i też y, robiłyśmy materiał, robiłaś o ostrej białaczce szpikowej i wtedy nie miałyśmy takich optymistycznych informacji dla pacjentów, jak mamy dzisiaj, także bardzo Ci dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję ci, Kasiu, za Dziękuję, Kasiu.